Tylko 1% ludzi odpowie poprawnie na te trzy zagadki. Masz 5 sekund na odpowiedź. Gotowy? Spróbuj rozwiązać te trzy zagadki i napisz w komentarzu, ile miałeś poprawnych. Pierwsza zagadka. Co rośnie, ale nigdy nie maleje? Masz 5 sekund. Odpowiedź to twój wiek. Czas płynie, a my tylko się starzejemy. Druga zagadka. Co ma klucz, ale nie otwiera drzwi? To klawiatura. W końcu każda klawiatura ma klawisze, ale żadnych drzwi nie otworzy. Ostatnia zagadka. Co jest czarne, gdy to kupujesz, czerwone, gdy używasz i szare, gdy wyrzucasz? Odpowiedź to węgiel. Spala się na czerwono, a potem zostaje szary popiół. Ile miałeś poprawnych? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej takich zagadek, zostaw lajka i suba.